Chociaż święta Bożego Narodzenia pozostały nam już tylko w pamięci, to warto przypomnieć wielki jarmark świąteczny zorganizowany w Sępólnie Krajeńskim. Na miejskim targowisku obok kupców jak co roku spotkali się także twórcy z różnych stron regionu, którzy zaprezentowali swoje wyroby.
W tym roku mamy rekordową frekwencję, jeśli chodzi o stoiska wystawców z upominkami, gadżetami i różnymi pysznościami na święta. E, przyjechali do nas właściwie z całej Polski. Na scenie prezentują się lokalni artyści, e, uczniowie ze szkół podstawowych w Sępólnie, w Wiśniewie. Mamy tutaj zaaranżowaną również taką e, pracownię Świętego Mikołaja. Jest pani Mikołajowa, elfy, które pracują e, w pocie czoła i przygotowują prezenty do wysłania.
Ciemnej nocy pośród blasku gwiazdy jednej betlejemski cud przychodzi. Milknie ziemia, morze, bo z miłości wielkiej Bóg w stajence się narodził.
Wiele niecodziennych przedmiotów, które tego dnia pojawiły się na straganach, stały się inspiracją do przygotowania wyjątkowych prezentów. Jak podkreślają ich twórcy, większość z nich powstaje z pasji.
Wymaga długotrwałej pracy, ale no warto. Ludzie cieszą się, podziwiają, także jest później sama przyjemność z tego, że ktoś to podziwia, komuś się podoba.
Ja od wielu, wielu lat ja y, robię właśnie takie bombki i mnie to bardzo stresowało. Miałam kiedyś taką pracę, że pracowałam na zmiany i potrafiłam do drugiej w nocy, wracając o dwudziestej drugiej do drugiej w nocy potrafiłam siedzieć i robić bombki. Bardzo mnie to tak wycisza, uspokaja, bardzo to lubię.
Atrakcją wieczoru było także spotkanie z alpakami. To bardzo wrażliwe zwierzęta wymagające opieki. W zamian odwdzięczają się urokiem i miłością, dlatego przy każdym spotkaniu gromadzą wokół siebie sporo osób.
Przede wszystkim spójrzcie na same twarze ludzi, którzy są wokół nas. Są to twarze uśmiechnięte i takie właśnie wrażenia sprawiają alpaki. Dają uśmiech, dają radość. Oprócz tego dają ciepłą, mięciutką wełenkę. Przykładem jest moja czapeczka, mój komin jest zrobiony z naszego czarnego koko- czarusia i z kokolinka. No i to są zwierzęta, które po co mamy? Właśnie po to, żeby spotykać się dziećmi, po to, żeby, no, żeby spędzać takie chwile bardzo miłe, bardzo sympatyczne.
Ten grudniowy wieczór zgromadził wielu mieszkańców, którzy w świątecznej atmosferze spotkali się w tym miejscu z rodziną i znajomymi. Był też czas na życzenia świąteczne i noworoczne.
Z okazji nowego dwa tysiące dziewiętnastego roku chciałbym wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowego, szczęśliwego i pomyślnego nowego roku. Niech się spełnią wszystkim wszystkie marzenia, niech wy wszyscy będą wytrwali w dążeniu do nowych wyzwań. Wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Wielki Jarmark Świąteczny w Sępólnie Krajeńskim zorganizowano już po raz trzynasty.